Cześć, akwarysta z Wrocławia. E, witam i bardzo dziękuję, bo ostatni odcinek, czyli e, Kupił ma i się cieszy, chyba tak się nazywał, e, jest odcinkiem, który obejrzał się najlepiej od dłuższego czasu. E, także tyle tytułem podziękowań, tak jak widzieliście, obejrzał się naprawdę e, sympatycznie, a jeszcze sobie te nitki niektóre usunę. Okej, ostatnie cięcie, mam nadzieję. Co tam u krewetek? No to są wszystkie. Przynajmniej tak było wczoraj w nocy, bo gadałem jeszcze sobie z kolegami na Discordzie i tak sobie spoglądałem na krewetkarium. O, tam widzicie malucha jednego. Czekajcie, kurczę, muszę go znaleźć na telefon, na tym, na... Jejku. O, jest. Nie wiem, czy go widzicie. O, chyba to się aż tak dobrze nie wyostrzy. O, ale to jest ta, ta, ta jedna z y, tych mniejszych krewetek. Y, szybki troszeczkę specjalnie zostawiam y, takie zapylone, żeby one y, mimo wszystko jeszcze sobie zjadły z szybek. Y, znalazłem też wczoraj tego, tego bardzo malucha, tą najmniejszą, także wszystkie żyją. Mam tutaj dalej y, siedem blue velvetów. Y, ta stara samica, no to już się tutaj oczywiście zadomowiła. Maluchy wydaje mi się, że też, bo widzę je coraz częściej, coraz więcej ich widać. Czy, bo młodzi akwaryści mogą mnie zrozumieć. Chodzi o to, że jeżeli ryba jest zestresowana, bądź krewetka, bądź nawet ślimak, to raczej nie pokazuje wam się na oczy. Raczej gdzieś się stara tak, no wiecie, ukrywać, a tutaj, no umówmy się, no jest sporo <laughs> miejsc, gdzie mała krewetka może się ukryć. A od pewnego czasu widzę ich coraz, widzę je, widzę je coraz bardziej. O, tutaj te, trochę będę dzisiaj tak zbliżał na te krewetki. O, tutaj też widzicie. Tutaj też jest jedna. O, palcem pokażę. O, teraz ją lepiej widać. No tu jest ta duża moja samica. Kiedyś wam pokażę, o ile już nie pokazałem. Kiedyś w ogóle zrobię taki dedykowany film, jak rozróżnić samiczkę od samca krewetki. Powiem też, jak ja się tego nauczyłem, bo po prostu myślę, że to jest wiedza, która wam się może przydać. Jeszcze tak szybko to dziękuję za kolejnego suba. Bardzo mnie to cieszy i kto wie, może do końca roku pięćdziesiątka strzeli subów. Byłbym bardzo zadowolony. Na pięćdziesiąt subów planuję taki mały maraton trzyfilmowy, który będzie polegał... No bo dobra, na razie nic nie będę mówił, po prostu planuję maraton, taki trzy cztery filmy, a więcej się dowiecie, jak już będziemy się bardziej zbliżali do, pięćdziesięciu na przykład będzie czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, to, to wtedy już dokładnie Wam powiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że będzie to jeszcze w tym roku, byłoby super. Ale dobra, to koniec żebrania <laughs> o suby. Co o krewetkach? Krewetki dostają dokładnie to samo jedzonko, co dostają red cherry. Z red cherry, no powiedzieć, że mi się udało, to prawie nic nie powiedzieć. No po prostu odniosłem sukces z red cherry w końcu, ponieważ mam tych krewetek całą masę. Dam im może jeść, to za jakiś czas wypełzną, to wam je pokażę. Okej. Także tak jak mówię, blue velvety się zadomowiły, jedzą, przychodzą, yy, przychodzą do tych pałek, które im tutaj wrzucam. Sporo też zjadają ślimaki, yy, dlatego no, yy, muszę im dawać czasami troszkę tego więcej. O, tam jest jeszcze daleko jedna krewetka, ale jej to już nie ujmę. Yy, tak, kolejne cięcie takie króciutkie, musiałem dosadzić sobie tam roślinki i sprawdzić, co się tam dzieje. Przy okazji przegoniłem stamtąd przez przypadek krewetkę. E, tak, dwa razy przez przypadek. E, także bardzo cieszę się z tego, że te Blue Velvety się jakoś zadomowiły, bo myślę, że jeżeli miałoby się coś strasznego z nimi stać, to po ośmiu dniach już by się coś tam z nimi stało. E, tfu, tfu. Jak już by miały paść, to by jakaś, to by jakaś padła, a odliczyły się wszystkie. Także okej. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. No i jeszcze za raz Wam pokażę te, te red cherry. Także dziękuję Wam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.